W moje ręce trafiły nowe Moto Buds Plus, które są przygotowane przy współpracy Motoroli i Bose. Zobaczmy, jaki kolorek do mnie trafił. Otwieramy i mamy. O, wyciągnijmy. Spakujmy. O, taki kolorek. Wyglądają bardzo fajnie. Co myślicie? O, tak się prezentują. Jeżeli grają tak dobrze, jak wyglądają, no to będzie sukces. Bo wyglądają naprawdę fajnie. W środeczku znajdziemy jeszcze zapewne e, tak, kabelek i e, gumki do wymiany. O, tu jest kabelek, a tutaj będą pewnie dodatkowe, tak, dodatkowe gumki, żeby można było dopasować słuchawki.